Z tej strony Niksi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To są Minecraftowe TikToki. Tak, teraz będę je praktycznie ciągle nagrywać. Może pojawi się też nawet Among Us, ale nie wiem. Możecie mi pisać w komentarzach, czy chcecie Among Us, czy nie. Dobra, ale już zaraz będziemy zaczynać. Przed odcinkiem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli chcecie, żeby wam powiadomienia przychodziły, tak? No. Dobra, no to bez przedłużania lecimy. Przejście, dobra. Okej. Nie no, ładne są. Nawet fajne. Podobają mi się. <laughs> XD.
Yeah, Lori said she was a mouse, smoked the cheese and like a cow. Money, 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 ho, chinka, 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 blow.
Okej. To jest od tyłu, to już wiemy.
Little bitch, so fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
TikTok. To też jest od... Ale w ogóle, ej, jak fajnie zrobić z tymi płomieniami niebieskimi. No bo to teraz ta najnowsza wersja, nie? Ej, no fajne. Fajny pomysł z tymi płomieniami.
Cross town, living like a rock star.
W ogóle.
Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras.
Okej.
Riding down Rodeo in my Maserati sports car.
Aha, dobra. Teraz takie coś. Lisek. Jaki słodziaki. Dobra, coś z slime boli. Bardziej z... Jakie genialne!
Oh, she's sweet but a psycho,
Wy to widzieliście? Jakie genialne.
she's screaming, my mind.
Ja.
Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind.
Wiem. Ona chyba w górę wznosi albo w dół.
She a blessing, she'll rip your shirt.
No.
Coming back for second.
Okej. Krzesełko. No fajny pomysł. Już widziałam taki. Komputer. Aha, taki standardowy, dobra. <clears throat> Tutaj jakieś coś. Aha, nie wiem co to było, ale dobra.
Sweet but a psycho, psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but so left but she's right though.
Okej. Kuchenka. No, wiem. Fajny. Prosty sposób. <clears throat> Aha. I se jedzie, tak? I co teraz? I będzie se tak jechać? Co mu się z Minecraft? Co mu się dzieje? Co? To przez tą kolejkę, czy jak? Jaki lag mózgu, nie. <clears throat> Straszny lag mózgu. No i wiem o tym. Zrobię taką wieżyczkę. I taka wieżyczka jest. I taka wieżyczka. Fajna. Aha, okej. Wyrzutnia. Jak fajnie sobie zrobił to szkłem w ogóle. Ze szkłem. Ja. Ja. Aha, przejścia. Okej. Jakie fajne. Ja bym takiego nie przeszła nigdy w życiu. Bo ja bym nie wiedziała, gdzie skakać w ogóle. Ja bym była tak zestresowana przy tym. Choć to tylko gra. Ja cię kręcę, nie. Jakie super. Aha, dobra. I co to tyle? Będzie coś więcej? Nie, nie będzie. No to tak, słuchajcie, moi kochani. No to i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I dzisiejszy komentarz. Wymyślmy sobie jakiś komentarz. Napiszcie komentarz Among Us albo Minecraft. Hashtag Minecraft, hashtag Among Us. No to wy wybierzcie, czy chcecie Among Us, czy Minecraft. No to tak, to pa pa.